W życiu kieruję się dosyć prostą zasadą. Jeśli jakiś zawodnik ma flagę Korei przy niku, to prawdopodobnie jest dobry. Nie bez powodu akurat tam wszyscy streamerzy jeżdżą grać solo queue, bo właśnie tam znajduje się większość najlepszych graczy na świecie, a wśród nich legenda profesjonalnej sceny Lola, czyli Faker. Ja nie jestem Faker, jestem zwykłym Polakusem, co gra na topie. No zupełnie się nie umywam do tych gwiazd K-popu. Ale wiesz co? To nie ma dla mnie znaczenia, bo znalazłem 5 najciekawszych off-meta buildów z koreańskiej solo kolejki. 5 różnych ról, 5 innych potencjalnie dobrych buildów. Ale jest jeden wymóg. Ten zawodnik z Korei musi mieć co najmniej mastera na solo queue, grając właśnie tym bolidem. Ty, ale master to dosyć nisko w sumie, jakby tak nie patrzeć, nie? No patrz, gdzie są proplayerzy, jakiś challenger czy coś. Zgodzę się, ale uwierz mi, niektórymi z tych buildów to ja nawet nie wiem, czy normalnie bym z golda wyszedł. Czy te buildy są na pograniczu terroryzmu? Czy da się nimi w ogóle climbować? Dzisiaj to wszystko przetestuję. A zacznę od tego, który wydaje się, według mnie, w teorii nawet niezły. Bo mowa o Akshanie na AD Carrym. Kiedy Akshan wychodził, Riot chyba nawet chciał, aby Akshan był troszeczkę AD Carrym, ale wyszło jak wyszło, gra się nim tylko na topie i na midzie. Najważniejsza rzecz, która się powtarza wśród tych graczy, to, że nie jestem w stanie wypowiedzieć ich ników. Także no, ten tutaj koleś Akshanem grał dosyć sporo, trochę intował, trochę kierował. Najważniejsze jest to, że w sumie to praktycznie grał nim jak klasycznym Akshanem. Z jedną małą zmianą. No, że na bocie. I dobrze wiesz, że musiałem tym zagrać samemu na bocie, bo granie duo, no to by było czyste oszustwo. I będę z tobą szczery, nie było za kolorowo. Zacząłem od gierki z Senną i od wczesnych leveli była normalnie klepa. Akshan jest bardzo dobry w early ze względu na pasywkę, ale potem jest z reguły coraz to gorzej. Najbardziej świeża rzecz w Akshanie to jest to, jak dobry dojazd on ma na tym bocie. Linka do ściany i lecimy do odciny. Problem jest za to inny, a mianowicie Akshan ma dosyć mały range w porównaniu do innych AD carry i często gęsto po prostu nie da rady lane'ować taką postką. Akurat ten mecz to był stompik, tak czy siak, także od razu przechodzę do kolejnej. Z Miliosem powinno być lepiej. No i w sumie to stompowaliśmy early game. No ale Akshan w early, tak jak mówiłem, nawet oddaje. Jeśli nie wysnowbolujesz jak popieprzony, to nie da rady grać, ale co z tego. Tutaj na ganku niby dedek, ale enemy team to noby i jakimś cudem jeszcze killa wyrwałem. No wiesz, nie wyglądało to jakoś cudownie pod względem gameplayu i pod względem mentalnym również, ale wszystko jest do odwrócenia. Następny fajcik i dwa fragi się udało wyhaczyć. Mecz się wylosował bardzo trudny ze względu na stan nafidowania przeciwników, ale mimo tych trudności ciągle walka trwa. Nawet Olaf mi napisał: Akshan, zabrałeś mi postać, więc ty przegrać. Kurde, to żarty faktycznie się skończyły. Nie dam sobie w kaszę pluć jakiemuś kasztanowi na Olafie. Dopóki żyłem i strzelałem, to naprawdę było dobrze. Damage tanków nawet spory. Ten nafurany zawodnik jeszcze chciał się mnie pozbyć tutaj. Ale słuchaj, też bym był dosyć wściekły, gdybym przegrał 42-minutową grę w Lidze Legend. Dobra, to jeszcze jedna już tak na serio. Nie jest to złe, ale brakuje mu tego czynnika X klasycznego AD carry'ego. Fajne jest to, że możesz łapać expa pod turetem czy gdziekolwiek indziej, kiedy akurat nie możesz podejść do wave'a, bo twój support gdzieś biega. Oczywiście nie każdy mój mecz poszedł jak marzenie, ale ja tu nie będę udawał, że to jest jakiś broken pick. Jest on w stanie coś ugrać, ale ja jako amator Akshana nie byłem w stanie wykręcić nim mega potężnych playsów. Raczej taki średniaczek na swojej pozycji. Czy ja bym go polecił? No, Na topie pewnie tak, na tym AD carrym jest gównem, ale na topie mógłbym polecić też inny pick, na przykład Fiddla. Czekaj, czekaj, kogo? No Fiddla. Ten kolega gra nim akurat dosyć sporo. Fiddle na topie jest przykładem postaci, która ma zaskoczyć ziomków, którzy nie wiedzą, co się dzieje. Cały sens i magia Fiddla właśnie na tym się opiera. Wbiegasz w wave'a, klikasz W, no i w sumie jakoś to będzie. Jeśli linię wygrasz, a taki jest plan, to potem wchodzisz jak do siebie do late'a. Gierkę praktycznie samemu możesz wykierować kilkoma ultami. Czy w praktyce też tak jest? No, to trzeba sprawdzić. Pierwszy meczyk i mały spoiler. To będzie jedna z bardziej patologicznych gier, jakie grałem. I pewnie jedna z bardziej, które ty widziałeś. Starcik klasyczny, kometa i skorczyk. Rzucam tymi łapkami w bezdomnego, a drugi level to dla niego znak, żeby się wbić. Niestety on nie zna potęgi Fiddla i znowu chce się bić. Oho, no dobra, 1 na 2. Mam 0 many, 0 HP, no możliwe, że to nie będzie wyrównany pojedynek. Dla mnie każdy jest wyrównany. Fiddle robi takie oro na tym topie, że głowa mała. Jeszcze tego pacana dobijam na kometkę i spadaj. Po baku kupuję tyle AP, ile mogę, skoro tak się nafidowałem. Powrót, no słuchaj. Nieważne, jaki duży jest wave, ja i tak w niego wchodzę, klikam W i wszystko znika. Najpiękniejsza rzecz w tym Fiddlu to jest to, że możesz poke'ować z E, ale też być groźnym na all-inie. Tutaj niestety zamiast być groźnym, to zostałem zamknięty jak pies w klatce i potem zastrzelony, ale spoko. To nie jest żaden problem, jakiś free kill potem się pojawił, jakiś Yorick chce przejść na linię, no i w sumie nawet mu się udało. No ale nadal na tym topie dokonuję mega duszenia. Tym razem 1 na 2 się nie udało, ale było dosyć blisko do jednego killa. No najważniejsze, co o tym Fiddlu trzeba wiedzieć, to że wygląda to, jakbyś nie bił damage'a, dopóki go nie zaczniesz bić, bo wtedy nagle typek się rozpływa. A po wyjściu z linii, no wtedy rozpoczyna się prawdziwy gameplay Fiddla, czyli tak zwane gamblowanie ultem. Ultujesz poza wizją i one-shotujesz jakichś nobów, jeśli się trafią. To jest moja ulubiona zabawa na tej postaci. O Yoricku to już zupełnie dawno zapomniałem, niech se robi co chce. Ja mordo topa grać nie będę, bo teamfighty, do teamfightów wchodzę jak do siebie. Każda walka była mega wygrana przez te ulty, ale też zawsze po nich umierałem. O, albo zobacz na to. Dojazd w enemy team, ale powoli się rozkładam. Mordo, nic bardziej mylnego. Ja i Lulu normalnie oramy sobie te dzieci. Wysysam do full HP zdrowiem. No, prawie 50 minut się męczyliśmy z tą grą. Ale na sam koniec, po ponad 130 killach udało się ją skończyć. Trochę patologia, co? Ta, no ale kolejna była równie spoko. Jako że jesteś Fiddlem, to nikt nie podejrzewa cię o damage. Dosłownie nikt. Ja również bym nie podejrzewał, że Fiddle cokolwiek może zadać. A jak przychodzi co do czego, to taka Irelia może paść nawet level 1. Jak dobrze będziesz klikał W na klawiaturze, mega skillowe. Może i bym ją nawet zabił drugi raz, ale no, różnica dżunglerowa jest zbyt duża. Ale zobacz tu, zobacz tu. Po killu ona uciekła od wave'a? Aha, ktoś się chyba stiltował. Proste mordeczko, ona zaczęła intować. Ja na supporta gram normalnie na topie. Świetny mecz, naprawdę. Plus jest taki, że jeszcze bardziej zrozumiałem, jakim Fiddle tak naprawdę jest herosem. Unskillowym i dla dzieci, pozdro 600. Aurelion, wielki smok po reworku, nawet w mecie teraz. No słuchaj, ten tego. Tutaj może być to nawet akurat najgorszy build z tych wszystkich. Znalazłem ziomka, co jest OTP Aureliona i okazuje się, że zamiast grać tylko mida jak normalny człowiek, to on ma czasami fazę na granie lasu, tak, lasu. Pomyślisz sobie, jak to Aurelion w lesie?
Jakby co, jak to działa? No ja ci nie powiem. Żeby zrozumieć tego sens, jednak muszę zagrać tym kilka gier. Zacznijmy od tego, że koleś gra dosyć ciekawe runy, bo podwójne hapeki i CDR-y. Dodatkowo on jeszcze oszczędza 50 golda i nie kupuje potka na początku. Będę z tobą szczery, ten clear nie jest za świeży w żadnym tego słowa znaczeniu. Nie byłem w stanie sobie poradzić z tymi kampami, po prostu umierałem. A staki? Oj, to kolejny problem. No jak dobijesz z E, no to troszeczkę ich wpada, ale nie są to jakieś zawrotne ilości. Trzeba na maksa outplayować te creepy w lesie, żeby w ogóle coś pofarmić. Ale dobra, może ganki albo fighty są dobre, czy coś. Nie, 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 ale nie poddam się. Clearujemy dalej i wpadam na topa z wizytą. Mordekaiser trochę się podpalił i oddał mi za friko 700 golda. Możliwe, że to mi nawet gierkę uratowało. Rylaj w bazie, dojazd bota i rybka upolowana. Czyścimy las dalej. Ty no nie będę ci kłamał, nawet po itemie nie jest za świeżo, ale chociaż jakkolwiek daje radę. Robię dojazd w topa, znowu tego noba kajtuję, Aatrox go dobije, prawda? Taki żart, on jest zwykłym nobem. Z bazy na mida, a z mida do grobu. To nic, bo nagle się sama gra odwróciła. Nie szło mi najlepiej, ale to nie był w sumie powód do smutku, bo zaleta Aureliona jest taka, że możesz bardzo łatwo złapać permaban. Znaczy się tego, skalujesz się mega dobrze. W lejcie jeden dobry ulepszony ult potrafi cały enemy team zmieść. Na koniec jeszcze styl pijanego mistrza został zaaplikowany i win w kieszeni. Drugi mecz, znowu się nie da clearować, ale jakoś nawet udało się wyczyścić, po czym pobić się trochę z tym Xinem. No musiała mnie asekurować karma, ale jeden za jeden nie jest źle, prawda? Ganki po szóstym levelu nawet spoko wychodzą tym Aurelionem, więc narzekać nie mogę. Może po prostu tym czempionem trzeba biegać po mapie i wchodzić w fighty, bo faktycznie ciężko jest uciec od Aureliona, który ma relaje. Problem się zaczyna dopiero, gdy twój kasztan stopa tak nafidował Akshana, że nie da się grać. Bomba z ulta niby była niezła, ale co z tego, jak mecz przegrany. Dobra, to jeszcze jedna, tym razem w Mastera, clearek stopa w bota i mega udany gank na bocie. Moja Ashka normalnie 3 fragi w czwartej minucie zgarnęła, to się nazywa Jungle Diff. A tutaj jakiś dziki master mnie normalnie dojeżdża, no sytuacja dziwaczna, musisz się zgodzić. Koleś to będzie musiał tak się wstydzić, zostać zgapowanym przez Aureliona w lesie? Nie za dobrze to robi dla jego wizerunku. Meczyk w sumie był stompem, także dużo tym Aurelionem się nie naklikałem, mimo że potem po prostu latałem i zabijałem każdego, na kogo miałem ochotę. Dobra, koniec z tym Aurelionem. Co powiesz o Shenie na suporcie? Nie jest to jakaś nowość, ale ten zawodnik jest troszeczkę inny, bo potrzebuje on damage'a. I właśnie dlatego nie idzie on pod jakiegoś lokecika dla dzieci czy Guardiana, czy jakiegokolwiek innego support itema. No co ty? Graspik, Heartsteel i gramy pod dojazd enemy bota. Jesteś praktycznie drugim damage dealerem z bota, bo jak wjedziesz na pełnej, to będziesz w stanie kogoś nieźle wybombić. Zaczynasz stoutem i dojazd level 1. Jakbym miał normalnego AD carry'ego albo lepsze ręce, to by pewnie lepiej to wyszło, ale to nic. Próba dive'a Yuumi? Nieudana, no śmiech na sali, nie twoja rodzinka zostanie poszlachtowana. Największa zaleta Shena to, że będąc w miarę tankiem możesz jechać do odciny z tymi leszczami. Plus nawet dużo rzeczy mu się skaluje z HP, czego nie wiedziałem wcześniej, także nie jest aż taki zły rush tego Heartsteela. No słuchaj, czasami coś się podwędzi, czasami gdzieś się ultnie. Jesteś zwykłym supportem do dojazdu, któremu depsa nie brakuje. Jak trzeba coś dobić, trochę się pobić, no Shen jest w stanie to zrobić. Ta gra to był zupełny stompik, także nie było co zbierać po przeciwnikach, a kolejna zresztą tak samo. Ale w sumie no early nie było za dobre, nie dało się się za bardzo grać, ale pod turetem, co ten nobek na Lulu? Wyrwał taunta i po prostu zdechł? Jeszcze Draven wylewu dostał, ale no trudno. Takim Shenem to można bez problemu orać dzieci, bo nikt za bardzo się nie spodziewa tak wysokich bazówek. Razem z Jinx wywoziliśmy ten mecz do końca, nawet nie wiem, kiedy do tego doszło, ale przeciwnicy surnęli w 12 minucie, ciekawe. Ale dobra, jeszcze jedna zagrywka pod dyskotekowego Shena. I dojazd level 1. Mordo, ja nie potrzebuję mego AD kuriera, żeby solować enemy. Sam wchodzę i oram tego Lucianika. Co prawda jungle diff jest masywny, ale nie poddam się. Idę w mida i free kill na Orianie. Oczywiście jak to na bota przystało, kilka minut nudów musiało być, ale gdy nudy się skończyły, to moja Rek'Sai postanowiła sprzedać mecz w pizdu. Ale spoko, dla mojego Dravena postanowiłem się poświęcić. Pomyślisz sobie, nie no, dziwna śmierć z twojej strony. Nieprawda, bo wypłacił on wciul golda z pasywy. A to, no to też było świeże. Znalazłem wbite w Zbira z flashem, co znowu oddało killa i sporo staków. No, każdy taunt to był praktycznie wyrok śmierci na takiej linii, nieważne co. Ponownie trafiła się łatwa gra i stylowe ślizganie się przed fontanną. I dobra, co mi zostało tam? Mid lane? Co nam idzie? A, no tak. Giga czas. Garen na midzie ma jedno, ale bardzo łatwe zadanie. Bierzesz shielda, second winda i maksujesz E. No i oczywiście kręcisz się jak Garen. Wave'ik za wave'ikiem one-shotowany, a 90% magów po prostu nie ma depsa. Na co nie ma depsa, się spytasz? No żeby cię zabić, no. Wszystkie sztuczki regeneracyjne z Nashora pomagają. Dlatego też możesz potem schodzić, grać las, a może i nawet szukać solo killi. Jak to wygląda w praktyce? No mniej więcej tak. Pierwszy meczyk w Lux, czyli tankowanie jej speli i dobijanie creepków przed jej twarzą. Warto też przed podejściem do wave'a wybejtować jednego spelka albo dwa, tak żeby było bezpieczniej. No i bierzemy całą falę za friko. A i jak co, to mam Exhausta przez pomyłkę. Powinienem być grać Ghosta, ale no wiesz jak jest, zapomniałem. Był mega chilling na midzie, dopóki Dianka się nie zjawiła, ale spoko. Nie przejmuj się, że jesteś low, nie przejmuj się, że umarłeś raz czy dwa. Second Wind i Shieldzik działają od Missing Healtha. No ale w sumie to powiedz mi, kto by się spodziewał, że z takiej sytuacji tak po prostu zabije tą Lux na jedno combo? A to nawet nie jest mój plan, żeby kogokolwiek zabijać. No w tej grze tak się złożyło, że po prostu biegałem byle gdzieś, statcheckowałem te dzieci z jednej z najtrudniejszych kombinacji speli. O, albo zobacz na to, tak się bierze turety, giga chad. No gierka była bardzo prosta i krótka, także go next od razu. Wakszana może być ciężej, bo on ma stały damage, nie to co większość magów, także tutaj już staram się za bardzo nie przyjmować tych autoataków, tylko last hitowanie przez pierwsze 5 minut i nic więcej. Dopiero potem Faker na Zaku do mnie wpadł, jeszcze Lee Sin przyszedł mi tu poprzeszkadzać, no spoko. On nie zna potęgi Garena, ale umarłem, rest in peace. Ty, no nie wiem, tutaj taka impreza jest cały czas na tym midzie, nie wiem w ogóle, co tu się dzieje. Ale Garen, no Garen potrzebuje chwilkę czasu, bo w midgame'ie, no w midgame'ie tego praktycznie nic nie powstrzymuje. Jak nie jest za bardzo do tyłu, to wygrywa z każdym i wszystkim, kosi ziomków na jedno combo. Akurat w tym koreańskim buildzie się idzie pod kryta, co sprawia, że dużo się bije, ale raczej łatwo się umiera. Ale wydaje mi się, że to była raczej dobra gra dla takiego Garena. Jeszcze jedna, no w katę. Fajne Garenem w katę jest to, że po prostu ona nie może podejść. I tak, uśmiercili mnie w trójkę na midzie, ale to nic, bo potem po prostu wjechałem w nich na pełnej. I tak o, dwóch wyjaśniłem bez problemu z Kaziorem. No i zobacz, one shot wave'a i mam czas, żeby podejść na bota bez problemu, zgarnąć fraga i jeszcze wrócić na mida. A co, ta Katarina w ogóle się nie spodziewała, że dostanie one shota 100% HP do zera pod turetem? Nie no, naprawdę się nie spodziewałaś tego, przecież to takie oczywiste. Granie pod dojazd najwyraźniej w tej grze się opłaciło, bo byłem tak nafidowany, że każdego rozkładałem na łopatki jednym kręciołem. Mając tyle attack speeda, też dosyć przyjemnie się split pushuje takim Garenem. Nie no, taki darmowy mecz, nie wierzę.